Dzisiaj przedstawię Wam napęd elektryczny do wózka inwalidzkiego Techlife W jeden w sześćdziesiąt sekund. Montaż jest mega prosty, wystarczy podjechać wózkiem do przystawki, złapać za ramiona, zacisnąć na konstrukcji wózka, następnie podnieść kierownicę. Napęd wyposażony jest w silnik o mocy trzystu pięćdziesięciu watów oraz koło z terenowym bieżnikiem o średnicy dwanaście i pół cala. Dostawka Techlife W jeden to lider sprzedaży wśród napędów elektrycznych w Europie. Jak widzimy, radzi sobie bez problemu na różnych wzniesieniach, dziurach i kamieniach, bo do tego jest głównie przystosowany, ale również w mieście radzi sobie bardzo dobrze. Posiada akumulator o pojemności jedenastu amperogodzin i może się rozpędzić do dwudziestu kilometrów na godzinę. Aby naładować akumulator, wystarczy go wyjąć, nie trzeba wnosić całej przystawki do domu. Dodatkowo Techlife W jeden posiada wbudowane zabezpieczenie antykradzieżowe, które po zakręceniu kluczyka całkowicie zablokuje zapłon napędu. Po więcej informacji zapraszamy na stronę mobimed kropka com kropka p l.